Nagrywa się. Siema wszystkim.
Siema, teraz będziemy testować F U R
Feuerfalke.
Furfalkę
Feuervogel set.
od Funke.
Tak. Mamy dwanaście rakiet. sześć rakiet jest Feuerfalke, Silberkinster i Brokat. No, bo jedne są właśnie z, chyba z wyrzucają crackling, a duże, drugie wyrzucają e, taki brokat migoczący. Mm, pokaż, no przeczytaj, co tu jeszcze jest, kategoria i tak dalej, i tak dalej.
Klasa F dwa.
Muszę sobie jedną rączkę schować do kieszeni, bo mi normalnie tak zmarzła.
C posiada nek na całe sześćdziesiąt gram.
Mhm. sześćdziesiąt gram to było pięć gram. Nie, ile jest całość neku? sześćdziesiąt, tak?
Tak.
dwanaście sztuk. To jakby było po pięć gram. No to by było po pięć gram, tak.
Tak to wygląda.
A, czerwone i żółte.
I żółta.
Znaczy one są i te czerw- i, i czerwone, i żółte, tylko jedne mają więcej żółtego, więcej brokat, a tamten jest ten, ten, ten coś tam, silver coś.
To jest brokat. To jest brokat. Silver. No, nieważne.
No dobra, to weź po dwie. Dwie takie, dwie takie. Ale to masz dwie inne, czy dwa takie same wziąłeś?
No dwie inne.
Weź dwa takie same. O, i dwa takie same. O, właśnie. O, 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 o. I odpalamy. A resztę, czekaj, położymy tu na samochodzie. Ty, nie widzę nic! Kompletnie. Dobra, chodź, tylko wiesz co? Musimy tutaj troszkę, bo jest ten śnieg, żeby one wystartowały. O tutaj. I tutaj z tego takiego udeptanego śniegu odpalaj. To one wtedy z tego wystartują, bo jak będzie ten, to będą miały ciężko wystartować. Które?
No ten silver.
Y, czyli jak crackling chyba. No, dawaj. No, zobaczymy, jak on czeka, żebym tutaj... Wow. O. Fajne.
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 Teraz ten.
Jeszcze raz ten sam. Jeszcze raz ten sam. Jeszcze raz ten sam, a później ten z brokatem. Fajny. Naprawdę fajny. O, upadł ci. Niezły. A ten z brokatem? Ciekawe, jaki będzie ten z brokatem.
Jak długo się kręci. O, teraz wypuścił. Uuu, fajne.
Ładne.
Ładne, naprawdę.
Długie.
A wiesz co, wolę coś takiego kupić niż jakieś tam gówniane rakietki małe. Wow, ale poszedł. Super. Nie no, super. Super, ale iskry gdzieś tam spadają. Dobrze, że jest mokrawo, ale za chwilę tu przejdziemy się, jak coś to zobaczyć. Czekaj, chodź tutaj, bo tutaj widzę iskrę się. Widzisz tlisie?
To widzę.
Weź ją, biegnij tam, zadeptaj. O, ona i tak tutaj na ziemi jest. Tutaj nie ma trawy. Dobra, zgaś latarkę. Zobaczymy, czy jeszcze tam nic nie widać. Bardzo fajne motyle. Okej, nic nie widać.
Wszystko.
Bardzo fajne motyle. I one kosztowały trzydzieści złotych. Coś takiego, trzydzieści coś, nie pamiętam. Włącz latarkę. Nie no, bardzo fajne. Odpalamy jeszcze po jednym?
Może sobie zostawimy.
Odpal jeszcze po jednym, resztę zostawimy.
A może dwa na raz.
Nie, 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 nie. Albo dobra, jeden taki, jeden taki. Dasz radę odpalić dwa naraz?
No.
No to spróbuj odpalić dwa naraz. Jeden taki, jeden taki. Tylko żeby mogły wystartować. Nie tak. Musisz zerwij tą folię. Musisz zerwać tą folię, bo inaczej nic nie, nie ten. Albo wyjmij ląd spod folii po prostu.
No co wiem.
A, masz te. Ja też nie dam rady. Dobra. Daj, daj mi zapalniczkę. Mam obydwa. Odpaliłem. Wow, jeden tu, jeden tu, nie wiem co nagrywać. O, jak tutaj nisko.
Jeden nie wypał.
Nie wypał. Aha, faktycznie. Masz rację, jeden nie odpalił.
Znaczy wyleciał, ale...
Znaczy ten brokatu nie, yy, cracklingu nie było. I na drogę na śnieg. Dobrze, fajnie. No dobra, bardzo fajne. Bardzo mi się podobają. Dobra, kończymy, bo mi strasznie ręka zmarzła. Na razie, cześć.